Proszę państwa, melduję się z chmur, spóźniona na własny pogrzeb, jak zwykle. Mam wiadomości z drugiej strony lustra. Usiądź wygodnie, to będzie długi żart o życiu. Tu w zaświatach jest jak w sanatorium, tylko nikt nie narzeka na pogodę. Dziadek wreszcie rzucił palenie, bo nie ma płuc, ale ma swobodę. Babcia robi bingo z archaniołami i wygrywa w każdej rundzie. Mówi, że brak jej kolan nie przeszkadza, bo wreszcie nic jej nie strzyknie w grudzień.
Piszę do was list z zaświatów,
Na papierze z dawnych snów.
Tu się śmieje cała rodzina.
Z waszych dramatów i zmartwień na już, bo śmierć to taki dziwny żart, który spóźnił puentę o wiek, więc kochani,
Zanim tu przyjdziecie,
trochę żyjcie, trochę śmiejcie się na wskroś i wbrew. Wujek, co milczał całe wesela, tu prowadzi talk show dla zmarłych. Ciotka, co nie pije, nalewa herbatę z chichotu pół szklanki. Piesek, co pojechał na wieś, tu ma własny park i trawę w chmurach. Goni ogon komety po niebie i tylko czasem tęskni za podwórkiem u was.
Piszę do was list z zaświatów,
Atrament robię z starych łez, co nie spadły, bo wam nie wypada rozpłakać się w sklepie na ser. Tu już nikt nie pyta, czy wypada, czy się godzi krzyczeć jest mi źle, więc kochani, pozwólcie sercu płakać, śmiać się jak chce.
Zanim tu przyjdziecie,
Wiem, że mówicie, ona tam patrzy spokojnie, nie mam tyle czasu, świat oglądam w trybie powtórki jak kabaret waszych strachów. Ale gdy stawiacie talerz za dużo albo mówicie jej, by się spodobało, to przychodzę na chwilę jak przeciąg i poprawiam wam obraz nad stołem. Psst, krzywo wisiał. Tak, tu też bywają cisze ciężkie, po których i duch nie ma słów. Gdy widzimy, jak sobie nie wierzycie, jak się ścigacie donikdzie z bólu, wtedy dziadek zapala gwiazdy, jak lampki w ogrodzie w lipcu, i szepczemy chórem przez sny dzieci: spóźnij się na wszystko oprócz życia. Piszę do was list z zaświatów, składam słowa jak ciepły koc.
Żeby wam mniej ciągnęło w sercu, kiedy wieczór zbyt cicho wchodzi w noc. My tu mamy wieczny wolny weekend, wy macie szansę, terminy i cud, więc kochani, zanim tu przyjdziecie, pokłóćcie się, pogódźcie, przytulcie się w brud. O tak! Podlejcie za mnie kwiaty, nie znicze, i opowiedzcie głupi żart przy grobie. Jeśli chcecie mnie spotkać na chwilę, zróbcie miejsce przy stole sobie, bo ja jestem w tej przerwie między haustem a śmiechem, między nie dam rady, a jakoś będzie. Do zobaczenia. La, la, la. La, la, la. La, la, la. La, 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 la. La, la, la. La, la, la. La, la, la.